Wreszcie ktoś dał Polakom prawdziwe Black Friday, a nie tak jak zwykle. Więc zapisz ten film, bo zgubisz go na sto procent. Ponad czterdzieści procent przeceny na roboty polecane przez wszystkich dziennikarzy. I tak przez nas też, bo MOVA to takie odkrycie tego roku, jak niegdyś Xiaomi w smartfonach. Sprawdziłem i nie są to sztuczne promki, mamy ceny lepsze niż w Chinach. I nie będę Wam opowiadał o funkcjach, bo recenzję umiecie sobie sami znaleźć. Ale musicie wiedzieć, że ten flagowiec, czyli V pięćdziesiąt Ultra i V pięćdziesiąt Ultra Complete kosztują normalnie pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i pięć tysięcy pięćset czterdzieści dziewięć złotych, ale teraz w promkach kosztują odpowiednio czterdzieści jeden i czterdzieści dwa procent taniej. Mój ulubiony Z pięćdziesiąt Ultra ze złowrogą obudową ma uciętą cenę o czterdzieści siedem procent, więc nie jest to jakaś byle jaka promka typu pięć procent rabatu na kartę Biedronka. Ale wiecie, taka moja największa miłość i rekomendacja to robot P pięćdziesiąt, czyli taki optymalny stosunek ceny do jakości. Jak flagowiec, ale za trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w wersji normalnej i cztery tysiące dwieście czterdzieści dziewięć złotych w wersji Pro z lepszą nawigacją. W sensie to są ceny przed przeceną, bo promka jest na czterdzieści sześć procent. I żeby nie było, że ściemniam, linki znajdziecie w opisie, komentarzu lub profilu. Można już zacząć świętować, bo